Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Do Kamaxa.
Ale patrzcie.
Leży?
O!
Ja się zbloczyłem, ja się zbloczyłem.
Leży? Ja nie żyję. Top 3. Biją się!
Co, chłop solo wygra?
Dawaj, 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 jedziesz z nimi. 1 na 1 chyba. Jeszcze jeden jest. Nie, dużo ich.
Dead!
Co? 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 Co?
Jest!
Co?
Kurwa!
Nie! Ja! Co?
Wygrałem, wygrałem! I'm the boss, I'm the boss!
Ja walę, widzowie, co jest grane? Nie! Dobra, tego to już się nie spodziewałem. Nie!
<laughs>
Co? Nie!
Brawo ja.
Ej, ja w to nie wierzę, nie?
Ja walę!
Ja pierdolę.
Ja walę! Julka, wygraliśmy znowu! Julka!
To jest taki
Julka!
Mnie już boli głowa, kurwa.
fart!
<laughs>
Która godzina? Ej, 20 sekund, ready, kurwa, Kazama!
Julka! Wygraliśmy!
Już nie zdążymy, nie zdążymy.
Nie, nie zdążymy.
$200 mamy na głowę, co jest?
Robimy klip z tego momentu na zawsze.
Ja walę, wygraliśmy dwie gry na dwie! Co jest? Ja walę, nie mogę.
Ej, jak tam znajdzie gierkę, to ja walę świecę nago. Mam slice.
Nie znajdzie nam gry, nie ma szans.
Golenek nas ogląda.
Ja walę, zrobię się maksymalnie co się da, chłopie, dwa winy. Jeszcze się nawet igla nie posłuchałeś, a i tak wina zrobiliśmy.
Ej, a wiecie, co ja zrobiłem tam na końcu? Tam było dwóch ziomków na górce, co sprayowało, a ja wszedłem i Spider-Manem dwóch zniszczyłem.
Nie. Ja nie mogę. Co je, w ogóle, co tam się stało? Nie mogę. Dobra, robię screena, wrzucam to na Twittera.
Poczekaj, poczekaj jeszcze 5 minut, poczekaj 5 minut, żeby nie robić lika.
Ach.
Co? A, no ta spokojnie, zanim ja napiszę, to minie. Ja walę. Co jest, widzowie?
Oznacz mnie i daj mi followa.
Ja walę. Nie mogę.
Wierzycie w to?
Ja nie wierzyłem w to, stary, nie posłuchałeś się igla. Mówię, Kamax igluje, ty nie lecisz. Ja walę.
Ale ja mam zajebistą pozycję, ja wygrałem to tym.
Stary.
Ja to tym wygrałem.
Tak, ale jeden igluje, jeden igluje.
Szampan, gdzie szampan?
Dobra, nie wiem. Co się dzieje w ogóle? Ja walę. Nie, nie, nie wierzę w to. Co jest grane? Nie mogę.
A kto w to wierzy, widzowie? Ja też w to nie wierzę.
Wygraliśmy dwie gry na dwie.
Idę mu napisać.
200.